Panowie, najważniejszą sprawą w tym całym założeniu ataku na szczyt jest odpowiednia lokalizacja bazy i poszczególnych obozów przejściowych. Wówczas, kiedy już to będziemy wiedzieć, cała sprawa pozostanie tylko kwestią odporności waszych organizmów. Decydować będą wasze mięśnie. No i szczęście.
Kierowniku, gdyby baza powstała na wysokości 5200, oblężenie miałoby sens. To normalne, że na tej wysokości mogą wystąpić pewne niedobory tlenu. Ale my byliśmy już o wiele wyżej i jakoś żyjemy.
Moim obowiązkiem jednak jest przewidywać takie sytuacje, a nie dopuścić do tego, aby wystąpił u was na przykład obrzęk mózgu, płuc czy apatia, która zmieni się potem w depresję, a następnie to już tylko śmierć albo dezercja.
A czy my jesteśmy turystami, żeby dezerterować? Może i ma pan duże doświadczenie w tego typu wyprawach, ale my też jesteśmy twardzi.
No właśnie, twardym trzeba być, nie miękkim.
A ja mówię, że 5200 na bazę To odpowiednia wysokość, bo inaczej braknie czasu.
Tutaj. Właśnie. Pomyśleliście o czasie? Czym jest czas?
Niczym. A zarazem jest wszystkim. Panowie, ja proponuję styl alpejski. Oczywiście nie ja tu podejmuję decyzję, ale powiedzmy sobie jasno. Byłoby 3 razy szybciej. Mamy spręża, energia rozpiera nas od środka, więc po co mamy marnować czas na rozkładanie jakichś tam obozików czy poręczówek? Jak turyści. Styl oblężniczy to jest dobry dla nich, a my powinniśmy zrobić to po alpejsku.
Wiedziałem, że Bobby to zaproponuje. To byłoby całkiem niezłe rozwiązanie. Rozwiązanie na miarę ekspedycji, pod którą widnieje moje nazwisko. Uważam, że już dawno tak powinno się chodzić po górach najwyższych. Tylko, że tak powiem, nie było komu. Chciałbym się jednak dowiedzieć, co Strongfinger o tym sądzi.
Nie ma żadnej niemożliwości. Bez tworzenia nie ma sportu. Niemożliwe to wyraz znajdujący się w słownikach głupców. Po co nam ten cały cyrk z zakładaniem obozów przejściowych? Zróbmy to po alpejsku.
To co? Po alpejsku?
Po alpejsku. Bazę zakładamy na 5200 metrów i likwidujemy obozy przejściowe. Tu, tu i tu. Z bazy idziemy prosto, tędy, tędy, na szczyt. Następna sprawa, panowie.
Gotuje się ta woda i gotuje. Widać, że ci się nie spada. Normalnie jarzynowa. Prosto rodem z Wietnamu. Kurde.
Taki marsza grają, a zupa się gotuje i gotuje.
No. No.
No.
Trzeba będzie się zbierać i zaraz wskakiwać w fatołaczki. Dobrze, że nie jesteśmy jakimiś kobietami, żeby rozbierać się na mrozie.
Dobra zupka?
No.
Kierowniku, to co, zaraz kończymy w ogóle te żarcie już, nie?
Jakaś pyszota?
I przygotowujemy się już.
Tak, tak, trzeba wychodzić, zbierać się, bo czas leci.
Dobra, to ja tam idę, tam przygotuję co trzeba jeszcze i ten.
No, ubierajcie się, panowie.
Bobby, żryj to szybciej, bo czas leci.
Wystarczy ci?
Dawaj zupę tutaj i się ubierać.
Nie, ja już się najadłem.
Dobra, kierownik, będziesz chciał, to sobie dokończysz.
I to normalnie, że tak powiem, pycha.
Są jakie są, nie ma co marudzić kierowniku. Pierwszy. I idziesz na drugiego, Bobby. Ja wiem, że byś chciał na pierwszego, ale kurde, sam rozumiesz, nie ma rozpoczynu. Tak?
Tak.
Kierowniku, już czas na mnie.
Nie będziemy tak siedzieć, bo czas nam przeleci przez palce.
Panowie, tymi rękami was żegnam i tymi rękami chcę was przywitać, jak zejdziecie z góry. Życzę wam powodzenia, triumfu i szybkiego wejścia na szczyt.
Dzięki.
Uważajcie na pogodę i żeby was rutyna nie zgubiła.
Stop! No stój!
Co się dzieje?
Rak mi spadł!
Bobby, nie osłabiaj mnie!
Spoko. Spoko, my go tu zaraz normalnie podwiążemy. Będzie kurczo elegancko. Normalnie dobrze leżał.
Bobby, ja nie wybrałem się na wycieczkę z dziewczynkami, które łamią się obcasy przy pantofelkach.
Tobie takie rzeczy się nie zdarzają, nie? Ty jesteś Strongfinger, nie?
Tutaj jesteśmy jedno, musimy razem iść w górę i trzeźwo myśleć o wszystkim. Więc zbieraj dupę, rób tego raka i walimy w górę. Rozumiesz to?
Obi, Strongfinger, jesteście tam, odbiór.
Bobby, jest wiadomość od kierownika. Co się dzieje, kierowniku?
Idzie zmiana pogody. Jak się poprawi, to walić w górę, jak nie, to zejść i czekać. Zrozumiano?